Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym GDevelopa pięć. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z waszą prośbą, zajmiemy się dialogami. Jak widzicie, utworzyłem już sobie taką postać, a w zasadzie coś na kształt jakiejś postaci, z którą możemy rozmawiać i kiedy do niej podejdziemy i klikniemy przycisk F, to stoczymy bardzo pasjonujący dialog. Czego będzie dotyczył? Zobaczcie sami. Cześć! Ładna pogoda. Nie sądzisz? I mamy tutaj dwie opcje dialogowe do wyboru, mogę albo się z nim zgodzić, albo też i nie. Też tak uważam, cieszę się, że się zgadzamy. I tyle, dialog się skończył, mogę iść dalej. A w momencie, kiedy ja się nie zgodzę, to odpowie mi zupełnie inną kwestią. Cześć, ładna pogoda, nie sądzisz? Otóż nie, przykre. No, w zasadzie tutaj pogody nawet w tym świecie nie ma, ale być może kiedyś to zmienimy. W każdym bądź razie przejdźmy sobie do edytora zdarzeń, a tutaj już ten skrypt czeka na nas gotowo utworzony. Dlaczego utworzyłem go poza odcinkiem? A to wszystko dlatego, że jest to dosyć złożona kwestia i stwierdziłem, że żeby o niczym nie zapomnieć ani nic nie poplątać, to po prostu stworzę to sobie z góry i po kolei będę wam to omawiał. Zacznijmy sobie od pierwszego zdarzenia, którego tutaj mamy, czyli to, co stanie się na samym początku sceny. Na samym początku sceny zostanie wczytany nasz plik z dialogiem. Ten plik wczytamy opcją z Other Actions, następnie dialog, e, Dialog Tree i tutaj, no i widzicie, zamknąłem i nie widzę, gdzie to jest teraz, Dialog Tree i Load Dialog Tree from JSON File. I teraz w tym momencie możemy sobie kliknąć Edit i utworzyć taki plik dialogowy, gdzie wy będziecie mieli docelowo tylko jednego noda na samym początku. W momencie, kiedy go utworzycie, to będzie to wyglądało właśnie tak. Tymi strzałeczkami zmienicie sobie kolory. Ta zmiana kolorów będzie tylko i wyłącznie czysto estetyczna, ponieważ nie zmieni to nic w naszym kodzie. A w momencie, kiedy klikniemy dwukrotnie na tego noda, to będziemy mieli możliwość pisania sobie w nim. I tak oto w tym nodzie, em, za bardzo się zagalopowałem. I tak oto w tym nodzie utworzyłem sobie pierwsze kwestie dialogowe. Klikając Enter można tworzyć każdą następną kwestię i przez to dodajemy tych linijek coraz więcej i będą oczywiście nam służyły do samego dialogu. Mogę też dodać coś, co będzie mówił nasz gracz, e, tak też uważam, cokolwiek. Jak widzicie, można tutaj w nieskończoność, bez żadnego wpływania tym na kod, nic nie będziemy musieli zmieniać tam w zdarzeniach, dodawać sobie tyle nowych linijek, ile tylko nam się żywnie podoba. Opcjami zajmiemy się troszeczkę później, na początku właśnie skupmy się na tych linijkach dialogowych, czyli tym, że mówimy cześć, potem ładna pogoda i na końcu nie sądzisz. Klikając Apply zatwierdzamy to, co dodaliśmy, czyli obecnie tylko tego jednego noda i w tym momencie możemy przejść już dalej. Następną komendą, którą użyjemy, będzie komenda, która odpowie nam za zmianę jakiejś zmiennej, którą konkretnie nazwałem dialog jeden na zero.
Ta zmienna umożliwi nam sprawdzenie, czy nasz dialog otworzył się po raz pierwszy, dlatego że tutaj, jak widzicie, będziemy z góry sobie sprawdzać, czy ta zmienna ma wartość zero. Można uniknąć tego polecenia i nie pisać tutaj, żeby to było domyślnie na zero, kiedy w edytorze właśnie zmiennych ustawimy sobie tutaj z góry jakąś wartość i ja powiedzmy tak teraz przyjmę. I jak widzicie, jest już to defaultowo ustawione na zero. Ma to właśnie służyć temu, że w momencie, kiedy to będzie wynosiło zero, to wówczas nasz dialog się odpali, ale pod koniec tego dialogu wartość tej zmiennej przełączy się na jeden, przez co nie odpalimy go po raz drugi. Przyjrzyjmy się teraz warunkom, które będą musiały zajść, aby dialog się nam w ogóle odpalił. Przede wszystkim ta zmienna dialog jeden musi wynosić zero, co oznacza, że dialog nie musiał być, nie mógł w zasadzie być wcześniej odpalony. Tutaj sprawdzamy, czy dialog nie odpala się teraz. Zrobimy to poleceniem, którego również jeszcze nie znamy, Other Conditions, tutaj Dialog Tree i w tym momencie Dialog is running. I w momencie, kiedy w to klikniemy, to musimy jeszcze zaznaczyć Invert Condition, które nam to odwróci. Czyli innymi słowy opcja Dialog is running sprawdzi nam, czy obecnie trwa jakiś dialog. A w momencie, kiedy klikniemy Invert, czyli odwróć, to sprawdzi nam, czy w obecnym momencie nie trwa żaden dialog, bo jest to warunek konieczny, żeby musiał jakiś się odpalić. Następnie sprawdzamy, czy gracz jest blisko N P C, żeby z nim porozmawiać, no i czy kliknął odpowiedni klawisz, żeby tą rozmowę zacząć. Co się stanie, kiedy te wszystkie warunki będą spełnione? Ano właśnie zacznie się nasz dialog. Zaczniemy go właśnie przy pomocy polecenia Start Dialog from Branch. I tutaj skąd wzięło się to słówko start, które ja tutaj wymyśliłem. Wchodząc sobie jeszcze raz do naszego pliku z, z dialogiem, zobaczymy, że każdy z tych nodów, które tutaj mamy, ma jakąś swoją nazwę. Można ją oczywiście zmienić, ale ta domyślna nazywa się właśnie start i my tą nazwę start musimy stąd przepisać, żeby zacząć właśnie dialog start. Jeżeli będziemy chcieli stworzyć kolejne dialogi oczywiście w naszej grze, bo to też jest możliwe na później, no to wówczas po prostu kliknijmy sobie prawym przyciskiem myszy, żeby dodać nowego noda i musimy nazwać go jakoś inaczej, na przykład dialog dwa. I w tym momencie możemy już sobie stworzyć drugi dialog. Pamiętajmy właśnie więc o tym, żeby ustawić sobie jakieś w miarę czytelne nazwy tych wszystkich dialogów, aby się w tym po prostu nie pogubić. Kiedy już go zaczęliśmy, to tutaj zdezaktywowaliśmy zachowanie naszego gracza. Nasz gracz w opcji Deactivate the Behavior i tutaj włączone na No sprawi, że zachowanie naszego gracza jako gracz platformówki zostanie całkowicie wyłączone, przez co na czas trwania dialogu nie będziemy mogli się poruszać.
I następnie ta zmienna jest zmieniana na jeden, co jednocześnie będzie dla nas oznaczać, że ten dialog się nie ponowi. Jeżeli chcecie, żeby ten dialog był odtwarzany kilkukrotnie, to możecie oczywiście te dwie opcje usunąć. I wtedy ten dialog będzie mógł być odpalany tyle razy, ile tylko gracz tam naciśnie. I w momencie, kiedy klikniemy sobie F, to nasz dialog się odpala. Pierwszą opcją, z którą spotkamy się w tym dialogu, będzie właśnie tekst. Więc sprawdzimy sobie, czy faktycznie ten tekst się wyświetla, a więc czy linia dialogowa to tekst. Dialog Line Type to właściwie jest typ, który będzie nam określał, co konkretnie teraz się wyświetla w tym dialogu. Tych typów mamy trzy rodzaje i wszystkie trzy chciałbym Wam teraz omówić. Pierwszy z nich, tekst, będzie odpowiadał za zwykły statyczny tekst, taki jaki tam widzicie. Druga z nich, opcje, umożliwi nam jako graczowi wybranie jakiejś opcji dialogowej spośród tylu, ilu, ile nam się tylko zażyczy i tylu, ile zmieści nam się na ekranie. Z kolei komenda będzie niewidoczna całkowicie dla naszego gracza, będziemy widzieć ją tylko my jako twórcy tej gry oraz program, ponieważ komenda będzie nam w jakiś sposób wpływała na ten tekst. Czy chociażby doda do niego jakiś awatar, czy doda jakiś item do ekwipunku graczowi, albo nawet go przeteleportuje, jeżeli mamy takie życzenie. Komendami zajmiemy się troszeczkę później, ale również w tym odcinku. Także sprawdziliśmy już sobie, czy leci nam ten tekst i w momencie, kiedy on się zacznie, to będziemy musieli gdzieś ten dialog wyświetlić. Utworzyłem sobie pole tekstowe. To pole tekstowe nazywa się dialog. Ono jest umieszczone dokładnie w tym miejscu. Jak widzicie, jest puste. Nie ma tutaj totalnie niczego. W momencie, kiedy nasz dialog zmieni się na tekst, więc przybierze właśnie taką formę tekstową, to zmienimy sobie wartość tego tekstu w opcji dialog, następnie modify the text. Ustawimy sobie ją na dialog three clipped in text. Dialog three. Nie wiem w sumie, czemu to usuwam, ale e, to ma być clipped line text. I dokładnie korzystając z tego polecenia, to wówczas nasze pole tekstowe przybierze dokładnie taką samą wartość, jaką ma nasz dialog. Kiedy już to zrobimy, to musimy naturalnie pokazać ten dialog, jeżeli wcześniej był wyłączony. Ja wcześniej nie wyłączałem widoczności tej opcji dialogowej, ale na wszelki wypadek dodałem tutaj to polecenie. Chociaż jeżeli macie pewność, że wasze pole tekstowe nie było nigdzie wcześniej schowane, to możecie ten krok pominąć. Następnie dodałem tutaj opcję Show Dialog na wypadek, gdyby to pole tekstowe było wcześniej schowane przez jakieś inne zdarzenie, no to ja się upewnię, że teraz będzie widoczne właśnie klikając Show, żeby go znowuż pokazać. I na końcu opcja ponownie Wam jeszcze nieznana, czyli Scroll Clipped Text będzie sprawiać, że ten tekst zamiast pokazywać się w taki statyczny sposób, to on będzie tak scrollowany, czyli jak widzicie będziemy mieli najpierw te pierwsze litery i potem będą pojawiać się coraz to następne. Właśnie na tym to polega. I teraz sprawdzimy, co się stanie, kiedy ten tekst skończy się scrollować. Kiedy się skończy i gracz ponownie kliknie F, to będziemy mogli przejść do następnej linijki w tym dialogu. Linijki to są dosłownie linijki, ponieważ w momencie, kiedy my sobie wejdziemy do naszego dialogu, no to kolejną linijką będzie po prostu e, Znowu się pogubiłem. Kolejna linijka to będzie ta, kolejna linijka to będzie trzecia, czwarta i tak dalej. Aby tworzyć nowe kwestie dialogowe, tak jak wspominałem, po prostu klikamy sobie Enter. Niekiedy w grze zdarzą nam się tacy niecierpliwi gracze, którzy będą chcieli, jeżeli macie długą opcję dialogową, przeczytać ją szybciej niż narzuca to gra, więc będą chcieli przyspieszyć całkowicie i pominąć ten, tą animację pojawiania się literek. Ja umożliwiłem im to właśnie w tym kroku, który jest tutaj, czyli jeżeli Clip Text has completed scrolling, odwróciłem tę opcję, przypominam, znajdziemy ją w Dialog Tree i tutaj Clip Text has completed scrolling, i klikając Invert Condition, a więc odwracając to, albo klikając na to prawym przyciskiem myszy i następnie Invert Condition, będziemy mogli sobie to odwrócić, a więc program sprawdzi nam, czy ten e, clip text jeszcze nie skończył tej swojej animacji pojawiania liter. W momencie, kiedy tak się stanie, no to zmusimy go do tego, żeby natychmiast to skończył i pokazał cały tekst właśnie tą opcją Complete Clip Text Scrolling. Kiedy to już się stanie, to wiadomo, tekst się pokaże, a kiedy tekst się pokaże, to będzie można kliknąć jeszcze raz F, aby przejść sobie do następnej linijki i w ten sposób dużo szybciej pomijać dialogi. Być może ciekawi Was jeszcze, po co jest ta opcja The timer skip is greater than zero przecinek dwa sekundy. Bardzo profesjonalnie przetłumaczyłem to swoją drogą. Działa to na takiej zasadzie, żeby nie kliknąć jednocześnie dwukrotnie tego samego. Ponieważ jeżeli ja to usunę, a teraz pozwolę sobie to usunąć, to mamy taki problem, że jeśli będę chciał przeskipować dialog, no to zobaczcie, teraz kliknę raz, żeby... No, w sumie jak już widzicie, chciałem kliknąć tylko raz, żeby pominąć jedną kwestię, a przy okazji skipnąłem kilka innych kwestii. Wynika to z tego faktu, że dla GDevelopa kliknięcie to jest również przytrzymanie przycisku. Jeżeli ja go raz kliknę i będzie następne zdarzenie, które będzie wymagało kliknięcia, to nie muszę puszczać tego przycisku, wystarczy, że nadal go trzymam i GDevelop potraktuje to jako, że go kliknąłem. Więc musimy dodać sobie takie zabezpieczenie, które sprawi nam, że my nie będziemy mogli kliknąć dwa razy w dosłownie jednym ułamku sekundy. Proponuję więc, żeby odczekać zero przecinek dwie sekundy, więc w momencie, kiedy klikniemy sobie tą F-kę, aby pominąć tekst, to dodamy sobie timer w Other Actions i tutaj, e, Timers and Time i startujemy albo zresetujemy sobie timer, który nazwałem skip. Kiedy ten timer zostanie zresetowany, to on ma tam zero sekund i powoli będzie naliczał się dalej. Kiedy go już naliczymy, to będziemy musieli też jednocześnie sprawdzić, czy ten timer nie uciekł nam tutaj za szybko. Zróbmy więc tak, żeby od jednego kliknięcia F do drugiego kliknięcia F, żeby to F zadziałało, musiałoby upłynąć troszeczkę czasu, więc dodajmy trzeci warunek, który widzieliśmy już wcześniej na przebitce, value of scene timer i oczywiście nazwa to skip.
I musi upłynąć przynajmniej zero przecinek dwie sekundy. Omówmy jeszcze raz, jak to działa. W momencie, kiedy klikniemy F, to zaczyna naliczać nam się timer. I do tego momentu nie będziemy mogli kliknąć F ponownie, dopóki ten timer nie ubije nam zero przecinek dwie sekundy. Kiedy to się stanie, to możemy kliknąć F jeszcze raz. Te opcje, które mamy tutaj związane z, e, opcjami dialogowymi, chwilowo sobie pominiemy, dlatego że chcę zakończyć kwestię takich suchych linii dialogowych, a dopiero potem przejdziemy sobie do wyborów i opcji. Kolejną rzeczą, która więc będzie nas w samych opcjach interesować, jest komenda koniec. Komenda koniec nie istnieje faktycznie w GDevelopie, ja sobie ją wymyśliłem i zobaczmy, gdzie ta komenda się faktycznie u nas mieści. Jak widzicie, mamy tutaj sobie dialog, powiedzmy, że to jest chwilowo taki jeden spójny dialog. Nasz bohater mówi cześć, przepraszam, nasz N P C, potem mówi ładna pogoda, nie sądzisz, potem mówi cieszę się, że tak się zgadzamy i jest takie polecenie koniec. Polecenia umieszczać będziemy w dwóch nawiasach klamrowych, czemu mi się to nie pisze? O. I w momencie, kiedy mam tutaj zaznaczonego autotype'a, to te nawiasy będą nam się, e, autotype jest tutaj, przepraszam, e, to te nawiasy będą nam się automatycznie domykać. Kiedy ja to odznaczę, to będę musiał domknąć je ręcznie. I w tym wszystkim możemy sobie wpisać komendę taką, jaką chcemy. Te komendy nie muszą mieć nawet angielskich nazw, tak jak widzicie, ja tutaj napisałem po polsku koniec po prostu. I ta komenda będzie nam robiła to, co ja chcę. I to, w jaki sposób ma się ta komenda zachowywać, definiujemy właśnie w osobnym zdarzeniu, które zaczynamy od sprawdzenia warunku, czy komenda, którą wybrałem, czyli w tym wypadku komenda koniec, została przywołana. Kiedy ten warunek zostanie spełniony, no to określamy, co w zasadzie ta komenda robi. I ustaliłem sobie, że ta komenda będzie nam ponownie aktywować zachowanie naszego gracza, w wyniku czego on będzie mógł się ponownie poruszać. Schowa nam całkowicie linie dialogowe, żeby ta, żeby ten tekst nie stał tam permanentnie oraz całkowicie zakończy dialog. I w tym momencie, kiedy nie mamy opcji zakończonych, e, opcji dialogowych, przepraszam, to nasz dialog jest już zakończony. Teraz przejdźmy jeszcze do właśnie kwestii opcji. Opcje zaczynają się tutaj, a kończą się tutaj, przepraszam, tu. Więc co z tymi opcjami? Musimy je na początku, żeby w jakikolwiek sposób na nich pracować, to musimy je sobie dodać w naszym menu. Jak widzicie, te strzałki dodały się automatycznie w momencie dodania opcji. Opcje dodajemy dwoma nawiasami kwadratowymi i jak widzicie, uzupełnia nam się wtedy automatycznie cała reszta. To, co jest w polu answer, to jest po prostu to, co zobaczy nasz gracz w samym polu tekstowym. A z kolei to, co będzie za tą pionową kreską, to będzie nazwa naszego noda w momencie, kiedy będziemy chcieli od niego wystartować sobie kolejny dialog. Więc ja wymyślę, żeby była jeszcze jakaś opcja, na przykład nie wiem. I tutaj to będzie opcja trzy i tak nazwę tego noda. I jak widzicie, po wyjściu stąd automatycznie stworzyła nam się jeszcze trzecia opcja połączona strzałką, właśnie związana z tym polem nie wiem. Po usunięciu jej będziemy musieli także ręcznie nanieść zmiany w samym edytorze. I teraz pozostały nam ponownie dwie opcje.
Tych opcji możecie dodać tyle, ile Wam się tylko żywnie podoba, a te strzałki wraz z kolejnymi nodami utworzą się Wam automatycznie, o to nie musicie się martwić. Skoro już ogarnęliśmy, w jaki sposób tworzyć dialogi, no to teraz zajmijmy się tymi wszystkimi poleceniami, które ja tutaj do tych dialogów dodałem. Pierwsze dwa z nich, The Dialog Line is Options i The Dialog Line is Not Options, będą nam odpowiadały za po prostu wyświetlanie tego tekstu graczowi, ponieważ w momencie, kiedy opcje będą aktualnie w dialogu do wyświetlenia, no to wówczas poprosimy nasz program, żeby wyświetlił nam to pole tekstowe opcje, które jest gdzieś tutaj, e, nie tu dokładnie, tu. O. A w momencie, kiedy nie są wyświetlane opcje, nie są aktualnie w dialogu, gracz nie musi wybierać między opcjami, no to to pole jednocześnie będziemy sobie chować, żeby naszemu graczowi ono nie przeszkadzało. Ta opcja Selected Option has Changed jednocześnie będzie nam odpowiadała za to, że w momencie, kiedy te opcje się pojawią, albo kiedy opcja będzie zmieniona, to aktualizować nam się będzie ta treść opcji do Dialog Tree Vertical Option List. Oczywiście to znajdziemy ponownie w zakładce Dialog Tree, to pierwsze, a z kolei to drugie w poleceniu o nazwie Modify the Text, w polu tekstowym z opcjami. Kiedy już to zrobiliśmy, to warto zastanowić się właśnie nad tym, jaka jest struktura tej komendy, którą będziemy wpisywać w wartość. Będzie to Dialog Tree i następnie do wyboru do koloru albo opcja wertykalna, albo opcja horyzontalna. Wcześniej wzięliśmy tą wertykalną, więc tym razem zademonstruję Wam horyzontalną. Z kolei w nawiasie będziemy używać prefiksu. To jest tego, co będzie nam odpowiadało za podświetlenie, która z opcji jest aktualnie dostępna. Oczywiście ten prefiks musimy napisać w cudzysłowie, o czym ja zapomniałem i teraz Wam zademonstruję, jak to wszystko działa. Cześć, ładna pogoda, nie sądzisz? I teraz jak widzicie, wcześniej to było wertykalne, teraz jest horyzontalne. A ten prefiks to są właśnie te dwie strzałeczki, które ja tutaj dodałem. Jeżeli mi się to by nie podobało, to może być to równie dobrze jedna strzałeczka, to może być, nie wiem, uśmiechnięta buźka, to może być absolutnie cokolwiek. Pokażę Wam teraz, że to wszystko może się zmienić w zależności od tego, jaki parametr wpiszemy do tej komendy. Jak widzicie, teraz naszym wskaźnikiem wyboru opcji jest właśnie uśmiechnięta buźka. Z kolei te dwa pola będą nam odpowiadały za zmianę opcji dialogowej. Jeżeli kliknięty jest w moim przypadku przycisk S, to wówczas wybierzemy następną opcję, a jeżeli kliknięty jest przycisk W, no to wybierzemy poprzednią opcję, czyli w moim wypadku tą z lewej, a w tym poprzednim, który Wam zademonstrowałem, tą od góry. Ważnym poleceniem jest tutaj trigger once, ponieważ będzie to sprawiało, że będziemy musieli kliknąć S jeszcze raz, żeby ponownie przewinąć sobie te dialogi. Kiedy ja to usunę, to zobaczcie, co wówczas będzie się działo.
Klikam sobie do postaci i teraz czekam na wybór. W momencie, kiedy klikam W, żeby, żeby zmienić sobie opcję dialogową, to to W klika mi się nieskończoną ilość razy, co oczywiście bardzo mi się nie podoba, bo chciałbym zrobić tak, że kliknę sobie tylko raz i od razu przeskoczy mi do następnej opcji, a nie przeskoczę o kilka z nich. Stąd właśnie opcja Trigger Once, ponieważ ona umożliwi nam, że będziemy musieli kliknąć tam ten S jeszcze raz, aby ponownie przewinęło nam opcję dialogową. W zagranicznym poradniku spotkacie się z tym, że zamiast Next Option i Previous Option będą tutaj podane konkretne wartości tych opcji, ale w mojej ocenie jest to niepraktyczne, ponieważ sprawia to, że ograniczamy się tylko i wyłącznie do dwóch opcji dialogowych albo do kilku, którym nadamy jakieś prefiksy, a tutaj w mojej metodzie jest to bardzo uniwersalne. Mamy dwie opcje, następna i poprzednia, w zależności od tego, co klikniemy. Kolejna linijka będzie nam sprawiać, że będziemy mogli wybrać którąś z tych opcji w końcu. Na samym początku sprawdzamy, czy linijka dialogowa, która teraz leci, to są właśnie opcje i jeżeli tak się stanie, to jeżeli gracz kliknie F, to wówczas wybierze tą opcję, na której obecnie jest kursor, a więc Confirm Selected Option, w czym oczywiście mówiąc o kursorze mam na myśli ten oto prefiks, w tym wypadku ta buźka, którą tutaj wpisałem, a nie nasz faktyczny kursor myszki. I ponownie pojawia nam się tutaj ten timer, który ja wymyśliłem. Ten timer ma mieć oczywiście taką funkcję, że jeżeli kliknąłem F poprzednio, żeby przejść z jednego dialogu do drugiego, to żeby przy okazji nie zatwierdziło mi jednej z dwóch opcji dialogowych, no to dodałem właśnie takie spowolnienie, że w tym momencie, jak widzicie z poprzedniego, kiedy był jeszcze clip text, to klik, kiedy kliknąłem F, to ten timer znowuż zresetował się do zera i ten timer musiałby wynosić przynajmniej jeden, abym mógł sobie kliknąć którąś z opcji dialogowych i wtedy my ten timerek ponownie sobie resetujemy. Sprawia to, że pomiędzy kliknięciem F-ki przy wyborze dialogowej, a kiedy klikniemy tą F-kę podczas wyboru którejś z opcji, no to będzie musiało między tym minąć dokładnie jedna sekunda albo więcej. I tutaj przechodzimy do opcji komendy, którą już omówiliśmy, więc cały skrypt uznaję sobie za omówiony. W następnym odcinku również pobawimy się troszeczkę dialogami, dlatego że będę chciał stworzyć dla Was opcje. Takie pełnoprawne menu z opcjami, z którego będziecie mogli skorzystać w Waszej gierce i jedną z tych opcji, którą dodamy, między innymi będzie prędkość skalowania, e, przepraszam, prędkość przewijania się tego clip tekstu. Ale oczywiście zajmiemy się również rozdzielczością, proporcjami ekranu i kilkoma innymi fajnymi opcjami właśnie w menu ustawień. W tym odcinku to będzie z mojej strony na tyle. Trzymajcie się i mam nadzieję, że ta obecna forma odcinków, kiedy prezentuję już coś stworzonego z góry, w przypadku tych bardziej złożonych projektów przypadnie Wam do gustu, ponieważ no ciężko mi by było to wszystko spamiętać, aby nie tworzyć niepotrzebnej serii cięć albo nie mieszać coś ewentualnie w montażu, no bo widzieliście, że w kilku ostatnich odcinkach zdarzał się moment, gdzie na końcu coś dogrywałem albo dopiero przy montażu zorientowałem się, że czegoś nie powiedziałem i dzięki temu unikamy właśnie takiego scenariusza, więc mam nadzieję, że Wam się ten koncept spodobał, albo że przynajmniej nie będzie Wam zbyt przeszkadzał. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się do następnego i cześć!